Wszystkie żyjące rzeczy na tych wyspach są tu zgromadzone w New Pork City. Wielka, nie do opisania moc przygotowała festiwal na cały koniec wszelkiego życia. Widzimy plany tego Porkiego, jakby był niczym. A czemu, pytasz się? Ponieważ jesteśmy tak upici swoją muzyką, że on nas nie wykiwa tym swoim nonsensem, tymi nonsensownymi dyrdymałami. Nie wiem, strasznie lubię słowo... Nie, strasznie mi się spodobało słowo dyrdymały od czasów World of Goo, mojego zagrania z tej gry, naprawdę. Nie wiem, kim jest ten Porky, ale z całą piątką DCMC nic nas nie wystraszy! No, może jak pomyślę o czymś naprawdę ciężko, to może na coś się wpadnę, co nas może wystraszyć, ale nie, teraz nas nic nie wystraszy. No, to jest kurczę nastawienie. Od Magica. Hej, Lucky! Zapomnijmy o naszych zmartwieniach i po prostu cieszmy się muzyką, jak za starych czasów. Ha, i nawet zostawili, no, cały czas mieli przy sobie afro, które, no, Duster miał na sobie jako Lucky właśnie. Nawet mamy twoje afro przygotowane. No dobra, więc może coś powie na ten temat? Boney szczeka? Lucas śmieje się nostalgicznie, Kumatora. A, to przyplata wspomnienia z klubu Titibu. <laughs> Kazali mi to robić cały czas, jak sobie przypominam. <laughs> Tak, straciłem do tego rachubę. No nic dziwnego, tak cały czas chichotać po końcu każdego zdania, naprawdę to byłoby wkurzające nawet dla mnie. Ale dobra, właśnie teraz jako Duster może założymy naszą perukę afro. I po raz kolejny zagramy w DCMC jako basista. Dziwny odgłos, kiedy on to zakłada na głowę. I nawet aplauz jest już od razu, że... O matko, on ma afro! Jak kiedyś! Woohoo! Dalej Lucky! No i mamy skład, właśnie mamy i Majka, i Bronsona, i naszego właśnie pracodawcę z fabryki koło Titibu. Widzę, jest Beef i wow, ty słodka, seksowna, ty! I Endo u nas nawet się tu zjawił. Tessie, nasza zakochana para. I Butch tam widzę z przodu, tuż przy scenie. Oni wszyscy, no, przyszli tylko, żeby tutaj usłyszeć DCMC. W porządku wszyscy! To być może będzie ostatni raz, kiedy usłyszycie, jak gramy. I to być może będzie ostatni raz, kiedy będziemy występować!
Dla was wszystkich, wspaniałych miłośników muzyki, którzy się tu zgromadzili w ten specjalny dzień! Jesteście naszym największym powodem do szczęścia! Tondagosa! Będziemy rokować, dopóki nie padniecie! Nie! Dopóki wszyscy nie padną! Będziemy grać non-stop! Ruszajmy! Tondagosa! Dziękuję wszystkim! Przejdźmy do kolejnej piosenki bez przerwy! A była taka świetna, seksowna linia basu, jak to się nazywa po angielsku, znaczy po polsku.
Chyba ktoś siłą przerwał nasz koncert. I odgłos jak przy windzie, albo przy, nie wiem, supermarkecie, jak nie wiem. Proszony jest ten pracownik do tej kasy, nie wiem. Porky się odezwał. Uwaga wszystkie dobre dwa buty wewnątrz Empire Porky Building. Rozpoczęła się ostateczna gra. Proszę zgromadźcie waszą byle jaką wiedzę i waszą żałosną odwagę i przyjdźcie z nimi na setne piętro. Jednak nie ma gwarancji, że winda będzie działać, jak wy byście tego chcieli. <laughs> No, to będę czekał na was na setnym piętrze. A więc Porky jednak przerwał koncert DCMC, mimo że chcieli grać non-stop. Koncert został przerwany, ale my się nie dołujemy tym. Mamy szczęście po naszej stronie. Zawsze mieliśmy nasze głupie szczęście po naszej stronie. Tondakosa! Czy myślisz, że koncert byłby niezatrzymany, gdybyśmy zagrali, nie wiem, dla Porkiego jego kołysankę, czy coś takiego? Nie, nie wydaje mi się. Lucas, tak to było? Zostawiamy Luckiego w twoich rękach. O chwileczkę, znaczy się Dustera. Zapomniałem, że to nie Lucky. Ha, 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 ha! Jesteś jedynym basistą, którego DCMC mogą mieć. Bez ciebie nie mamy basu. Na pewno nikt by się nie znalazł? No nie wiem. O, tu widzę jakiś chyba zbuntowany gość ze świnkiem maski, chyba wkurzony, że właśnie DCMC koncert przerwany. Tam jakiś gość moonwalkuje <laughs> tam na górze. Ciekawie się złożyło. Uwaga, zejdźcie z drogi! Uwaga, zejdźcie z drogi! Wszystkie te dzieciaki, psy i te inne. Przestańcie tak szwendać, wy wszyscy! A, gość się wkurzył, naprawdę. Najwidoczniej jacyś goście się wkradli do tego budynku, żeby zająć się mistrzem Porkim. Jestem ciekaw, o kogo chodzi. To byłoby zabawne, gdybyście to byli wy, co? <laughs> Właściwie to pewnie tak chodzi o nas. I tu nigdzie nie ma światła nawet. To wszystko przez tych durnych intruzów! To przez nich koncert DCMC został przerwany! My, fani DCMC, powinniśmy ich złapać i dać im popalić! Gah! No, maski wszystkie są ostatnio wkurzone z tego powodu, że to wszystko jest przerwane. Jezu Chryste! Wy też? A, wy chyba z innego powodu. Ten mężczyzna koło mnie, z którym trzymam ręce, kiedy straciłem równowagę podczas zaciemnienia, to chyba nasze usta się dotknęły. Jestem ciekawa, czy to by było celowo. Myślisz, że on mnie nie lubi? Cholera, tak mi się kopie serducho. <laughs> Ta kobieta koło mnie, z którą trzymałem dłonie, kiedy nie miałem równowagi podczas zaćmienia. Myślę, że nasze usta się dotknęły. Jestem ciekaw, czy to było celowo. Myślę, że ona mnie nie lubi? O, ty moje serce bije tak szybko. <laughs> Jesteś krok bliżej, mój przyjacielu. Krok bliżej do zwycięstwa w twoim życiu, okej. Więc może już w końcu wejdziemy, znaczy dojedziemy na to całe setne piętro. Właśnie zobaczymy faktycznie, czy winda nas tam zawiezie, czy nie. Bo nawet właśnie Porky mówił, że nie ma gwarancji, że winda będzie działać, jak my byśmy tego chcieli. Więc po prostu idziemy, no ogólnie w górę tak naprawdę. Po prostu idziemy jak najwyżej, jak tylko możemy. I znowu proszony do kasy numer 25, nie wiem. Następne, setne piętro. Aha! Takie oto zarośnięte miejsce wewnątrz takiego budynku jak Empire Porky Building? Kto by się spodziewał? Jeszcze mamy kolejne to całe urządzenie do rewitalizacji, więc może z tego skorzystam. Bo jak mówię, no czemu nie? To jest wspaniały staw hipopotamów. Tutaj możesz pływać z tymi oto hipopotamimi wyrzutniami, patrzeć się na nie i także obserwować, jak one jedzą. Możesz nawet z nimi walczyć, ale to jest jednak niebezpieczne. Tak, to hipopotamy to będą nasi kolejni przeciwnicy i oni są właściwie dosyć ciekawi i to z dwóch powodów tak naprawdę. Okej, tutaj podejdziemy i oto jest hipopotamia wyrzutnia. Jak pamiętam, tam ten przeciwnik ma kilka właśnie ataków, które ranią kilka osób jednocześnie. Są, no mam właśnie ataki rakietami i tego typu rzeczami. I tak, jak mówię, ten przeciwnik jest ciekawy z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby z nim się wdać w walkę, trzeba właśnie, nie można, znaczy nie wystarczy samo w sobie wejście w niego, trzeba jeszcze właśnie przed nim wcisnąć guzik A na Game Boyu, wtedy dopiero walka z nim będzie uruchomiona. To właśnie jest pierwszy powód, czemu ja uznaję tego przeciwnika za dosyć ciekawego. A po drugie, ten przeciwnik, jego statystyki zależą od tego, czy jest na wodzie, czy poza wodą. Otóż jeżeli jest on właśnie zanurzony częściowo w wodzie, to będzie on mieć więcej punktów zdrowia, bo około 1600-1700. Za to z kolei, jeżeli z takim hipopotamem się będziecie mierzyli poza wodą, to on będzie mieć nie więcej niż 1000 punktów zdrowia, więc to można brać pod uwagę przy walce z tymi oto przeciwnikami. I też chyba oni po sobie, jak pamiętam, zostawiają jakiś rzadki przedmiot, chyba to był czar łomotu, nie jestem jednak pewien, ale chyba takie coś mogą po sobie zostawić. Więc tyle w kwestii tego przeciwnika i może użyjemy... Nie wiem, czy w sumie się opłaca używać miłości, może po prostu użyjemy kombosów.
Nie jestem pewien co do słabości, znaczy on jest chyba słaby na sen, ale poza tym nawet nie jestem pewien. I atak szarży, który no jest nieco mocny, ale nic z czym sobie nie poradzimy. I tak myślę właśnie, że na co z mocy psychicznych on mógłby być słaby? Albo która z nich przynajmniej byłaby, wiecie, najlepiej działająca, najbardziej skuteczna? Chyba błyskawica, ale tutaj nie jestem pewien, po prostu użyję może... Nie, chyba kombosy jednak wystarczą, skoro tak czuję, że błyskawice i kombosy zadadzą podobne obrażenia. No i znowu muzyka jak przy trójcy bariery. No też, no znowu taki dosyć, jak mówię, dziwny rytm, dziwny beat, ale do tego kombosy jakoś mi jeszcze idą. I jak mówię, mam trochę w sumie dylemat, czy mam z nimi walczyć, czy nie, skoro jak mówię, oni chyba po sobie mogą coś rzadkiego zostawić i może bym to zebrał tak, wiecie, przy okazji, to nie byłby zły pomysł. I tak, na tym zarośniętym terenie właściwie te hipopotamy to jest jedyny przeciwnik, z którym tutaj będziecie walczyć, więc niczego innego się tu nie spodziewajcie. I chyba też z tego powodu walki z tymi właśnie hipopotamami będę wycinał, bo ich tu jest jednak trochę dużo. I jak mówię, nie ma sensu pokazywania tych wszystkich walk jedna po drugiej tak naprawdę, skoro wszystko będzie właściwie jednym i tym samym. Ja może pokażę tylko właśnie jeszcze walkę z jakimś hipopotamem, który w wodzie nie jest zanurzony, jak właśnie na przykład tutaj na górze widzę, jest jeden z takich hipopotamów. Więc tu widzę jeszcze jest prezent, a w nim mamy super bombę! Na pewno nam się to przyda. I w tej walce rany trochę odniósł Lucas, więc może mu dam jednego z tych kurczaków, które właśnie kupiłem. Albo coś innego, na przykład właśnie mamy jeszcze, widzę cały czas... Tu jeszcze kubek właśnie wieprzowych nudli, który uzdrawia tylko o 80 punktów zdrowia. No teraz mówię tylko, bo wiecie, już na takim etapie gry to już nie jest aż taka szczególnie znacząca ilość tych punktów zdrowia, więc dlatego mówię tylko, a nie aż, albo coś podobnego. Tu kolejny z tych hipciów. Hipciu, mój hipciu! Tęskniłem, że ach! Boney level 56. Punkty 2 o 4, stary ofensywa o 3, inteligencja o 2, szybkość o 1. Ale wciąż żadnych prezentów i Boney w tej walce trochę znacząco oberwał, więc teraz jemu coś dam. Coś, co nie sądzę, żeby potem mi się miało aż tak przydać na późniejszym etapie tej gry.
Na przykład... O, to ma tylko te kurczaki jako uzdrowienie, co w sumie nawet nie zauważyłem tego. Tak, dam mu może te całe kluski szczerości, czy to są pierogi, już nawet nie pamiętam, jak to tłumaczyłem, ale to możemy mu dać, bo też mi się to potem już w tej grze aż tak szczególnie nie przyda. Szybciej! Wyłazić z wody, dziękuję!